Pustą butelkę, ja nie piję. Artek to chyba dziubnie!
Bawimy się!
Wytrwam i wykorzystam każdą szansę. Mam wiarę, miłość, siłę, pasję. Mimo straconych lat odkrywam dalej ten świat. Wytrwam i wykorzystam każdą szansę. Życiowe drogi i balansy. Utrwalam chwilę z dystansem.
Otwieram oczy, witam znów dzień. Na twarzy uśmiech, nawet gdy źle. Dobrze to wiem, w tym kryje moc. Jest zawsze ze mną, dzień oraz noc. To nie jest z nami, przeciwko nam.
Nie, ty to trzeba z muzyką, z głosem, inaczej się tego nie da.
Trzeba ją stosować, chęci to nie wszystko. Trzeba ewoluować, ciągle pracować, mieć tą nadzieję. Kto nie ma czasu, się nie starzeje. Liczy się wiele, ja lat nie liczę. Co dziś straciłem, jutro jest zyskiem. Testament nowy, piszę ten rozdział, jestem gotowy. Cały się oddać, jak i na górze, tak i na dole.
Spoko.
Kartofel?
No. Ważne, by w końcu poczuć tą jedność. Wytrwam, to sztuka adaptacji, krzyczę. Wytrwam, to siła motywacji, krzyczę.
Zapomniałem. Także i tak nie byłoby co oglądać.
Praca, forma, pasja, miłość, dobro, wiara, amen.
Wytrwam i wykorzystam każdą szansę.
Ale nas obsłużyli, kurde, normalnie jak w tureckiej restauracji.
Odkrywam.
One, one. Dzień dobry. Mirek, dzięki któremu dzisiaj Sponsor dziś.
Sponsor.
Ale to jak Mercedes tu wygląda.
Ja się śmiałem z liściem nigdy nie.
Utrwalam chwilę z dystansem.
Właśnie taki mostek.
Lęk Juda, chory kłamstwo i obłuda. Uwierz w siebie, bo to twoja wiara czyni cuda. Dokąd się udasz, tam podam ci swą rękę.
Latać. Musiałem skasować, dobrze, że nie wezwali.
Nabierz tchu, niech bije serce. Tak długo w trudnych chwilach płynie czas. O nie, nie, nie mów nigdy, nie mów nigdy pas.
Dzięki, dzięki.
Nie trzymaj gardy zbyt
Wszyscy już wstali, nawet Pawełek. Jak tam rybki biorą, rybki biorą, biorą? Fish, good?
Przechodziłeś przez to nieraz, tak jak każdy z nas. Pokaż charakter i odbij się od dna. A ja nie przez przypadek tu jestem. Wiedziałem, czego chcę, nie licząc na szczęście. Zaczynając od zera, szukałem natchnienia. Marzyłem i walczyłem o swoje bez siły wytchnienia.
Bo widzę wodę.
Aha.
Lubię bardzo wodę.
Cały czas tylko zdjęcia by robili.
Za darmo, jeez.
Wytrwam i wykorzystam każdą szansę. Mam wiarę, miłość, siłę, pasję. Mimo straconych lat odkrywam dalej ten świat. Wytrwam.
Taki fajny naród, lubi się bawić. Ten lisek gaciach jeszcze ma giwerkę, a tutaj z tym patykiem.
I wykorzystam każdą szansę.
Czek mamy tutaj raczej taki nie za mocny, ale tutaj nas na szczęście w kawałku ulicy.
Wytrwam i wykorzystam każdą szansę. Życiowe drogi i balansy. Utrwalam chwilę z dystansem. Mój.